Jeszcze parę lat temu osiedla wszystkich miast zasiedlone były rozśpiewanymi ptakami. Niestety z roku na rok coraz rzadziej słychać na nich głosy wróbli, jaskółek i jerzyków. Czy możemy uratować ginącą wśród blokowisk przyrodę? Latającym mieszkańcom miast wszyscy możemy pomóc.
Prace termomodernizacyjne, które obecnie są prowadzone już od kilku lat na osiedlach mieszkaniowych Trójmiasta, powodują, że siedliska tych ptaków są niszczone.
Mieszkaniem zastępczym dla jerzyków mogą być takie właśnie drewniane budki. Niestety, na razie w Gdańsku jest ich wciąż za mało. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Gdańsku chce zmienić ten stan rzeczy.
Mamy po raz pierwszy do czynienia z akcją wieszania budek dla jerzyków. To jest akcja, która została zainicjowana przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska w Gdańsku i Stowarzyszenie Ptaki Polskie. Padł taki pomysł, żeby na blokach, które już zostały ocieplone albo na których planowane jest ocieplanie, wieszać nowe budki, żeby jakby zastępując te miejsca, które zostały utracone, dawać nowe możliwości tym ptakom.
Jerzyk to bardzo ciekawy sąsiad człowieka. Zimuje w Afryce Południowej, a przylatuje do Polski w okolicach Dnia Świętego Jerzego. Stąd też jego nazwa. Jerzyki latają przez większą część dnia. W locie jedzą, piją, zbierają materiał do budowy gniazd, a nawet śpią i przedłużają gatunek. Są też naszymi wielkimi sprzymierzeńcami. Jeden osobnik potrafi w ciągu dnia zjeść kilka tysięcy owadów, w tym najbardziej uciążliwych dla człowieka komarów.
To są ptaki, które w odróżnieniu od innych gatunków praktycznie nie brudzą, więc nie ma problemu takiego, że elewacja jest niszczona, trzeba ją malować, remontować co kilka lat. To są ptaki, które z punktu widzenia jakby no współpracy i, i, i życia razem z ludźmi są zupełnie bezproblemowe i przynoszą nam w, w gruncie rzeczy same jakby no korzyści i pozytywne rzeczy, a nie jakieś tam zagrożenia.
Do grona pożytecznych lotników doliczyć też należy wróble i jaskółki.
Na osiedlach również mieszkają wróble. Jest to gatunek również objęty ochroną ścisłą, podobnie jak jerzyk, wróbel pospolity, który do niedawna w bardzo dużej ilości występował w siedzibach ludzkich, głównie gnieździ się w szczelinach budynków mieszkalnych. Jaskółka oknówka, również gatunek objęty ochroną ścisłą. Oknówki gnieżdżą się w specjalnie wybudowanych przez siebie gniazdach, które przyklejone są do ścian budynków.
Czasami nawet nieświadomie potrafimy wypędzić naszych latających sprzymierzeńców z miejsc, które obrały sobie za swoje domy. Tak się dzieje na przykład podczas ocieplania budynków.
Pracownicy, którzy wykonują te prace, często są nieświadomi tego, że w, w otworach bądź w szczelinach występują ptaki. Dorosłe osobniki spłoszone obecnością człowieka przeważnie odlatują, natomiast w gniazdach pozostają młode pisklęta.
Nadzieją na powrót ptaków na osiedla są specjalnie zaprojektowane budki lęgowe. Ze środków R D O Ś w Gdańsku w tym roku udało się już zamontować sto takich budek. Część wisi na dachach budynków między innymi przy ulicach Żabi Kruk, Wałowej, Kartuskiej czy Powstańców Warszawskich. Obecnie trwa montaż budek na Oruni w blokach przy ulicach Piaskowej, Granitowej i Koralowej. Niestety zdecydowana większość spółdzielni mieszkaniowych nie życzy sobie budek dla ptaków na swoich budynkach. Trudno zrozumieć ich odmowy, bo przecież jerzyki to zupełnie nieuciążliwi i co ważne bardzo użyteczni i czyści sąsiedzi. W tym roku na powieszenie budek zgodziła się tylko jedna spółdzielnia.
Po uzyskaniu informacji z stowarzyszenia zaciekawiliśmy się, zrobiliśmy rozeznanie, przekazaliśmy kierownikom, a skoro można pomóc, więc zgodziliśmy się.
Dla ptaków, zwłaszcza w sezonie lęgowym, zabójcze są przede wszystkim remonty. Zgodnie z prawem, jeśli ptaki gniazdują w budynku zaplanowanym do remontu, to zgodę na prace remontowe musi wyrazić R D O Ś. W tej sprawie Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Gdańsku współpracuje z policją na terenie całego województwa.
Szkolenia są związane z problemem termomodernizacji budynków oraz możliwych potencjalnych naruszeń prawa związanego z ochroną gatunkową, w tym zniszczenia siedlisk gatunków chronionych, a w szczególności dotyczy to ptaków, częściowo również nietoperzy. Z ptaków takim najczęstszym gatunkiem spotykanym w obrębie zwłaszcza dużych osiedli to jest jerzyk.
Wieszanie budek lęgowych czy tworzenie zielonych enklaw w miastach nie jest trudne, a pomaga to ptakom, które do miejskich warunków przystosowały się przecież dzięki działalności człowieka.